Witam serdecznie, trygon powietrza na moim kanale, bliźnięta, wagi oraz wodniki. Zapraszam Was, kochani, do czytania tygodniowego od 21 do 27 września. Sprawdzimy, czego możecie się spodziewać w tym czasie, jakie energie zmierzają w Waszą stronę. Pamiętajcie proszę, że czytania te są ogólne, one nie będą rezonowały z każdym z Was. Jeżeli natomiast macie ochotę na czytanie prywatne, zapraszam do kontaktu, adres e-mail znajdziecie pod tym filmem. Możecie do mnie napisać, zrobimy prywatną analizę osobistą i postaram się odpowiedzieć na nurtujące Was pytania. Dobrze, moi drodzy, zapraszam na początek bliźnięta, zodiakalne bliźnięta, 21-27 września. Dobrze, moi drodzy, jeżeli chodzi o aurę całego tygodnia, trójka buław. Bardzo ładnie. Wy, kochanie, zmierzyliście się z przeszłością i teraz śmiało patrzycie w przyszłość. Macie swoje plany, ruszacie do przodu, wiecie, czego chcecie i przede wszystkim już nie zastanawiacie się nad tym, co powinniście zrobić, tylko wy już to wiecie. Macie konkretnie obrany cel, ścieżkę i ruszacie do przodu. Karta Słońca na pozycji co miłego się wydarzy mówi o sytuacji, w której następuje u Was odmiana losu, tak? O 180 stopni. To jest szczęśliwa miłość, spełnienie w małżeństwie, satysfakcja, to jest nowa praca, nowe widoki na pracę. Bardzo ładne, kochani, energie. Co Was może zasmucić? Karta pustelnika. Być może brak czasu na odpoczynek, tak? Teraz dużo zacznie się działać, widzę nową pracę, jakieś wyjazdy nawet zagraniczne, więc niektórzy z Was mogą dostać ofertę pracy za granicą. Natomiast pustelnik mówi o braku możliwości odpoczynku, tak? Nie będzie na to czasu po prostu. Czwórka mieczy na pozycji sytuacji, która wraca do Was z zeszłego tygodnia, mówi mi o jakimś zranieniu, o walce, ale patrząc na pozycję uczuć mamy piątkę buław. Tu jest jakaś rywalizacja, jakaś walka o czyjeś względy. Być może ktoś czuje się zraniony, niedoceniany i tutaj będzie trzeba dogłębniej spojrzeć na to wszystko, porozmawiać z partnerem, partnerką, ewentualnie jeżeli walczycie o czyjeś względy, ktoś Wam się bardzo podoba, ale nie zauważa Was, tak? No to będzie trzeba troszeczkę się temu przyjrzeć, czy na pewno warto walczyć o tę relację, o tę osobę i czy ta osoba na pewno jest Wami zainteresowana. Na pozycji pracy rycerz pentakli to jest nowe zlecenie, nowa praca, nowe widoki na pracę, tak? Przede wszystkim macie szansę więcej zacząć zarabiać, ktoś Was może docenić. To jest sytuacja, w której macie również szansę na awans. Bardzo ładne energie. Na pozycji zdrowia księżniczka buław, kochani, kręgosłup, rdzeń kręgowy, Bóle migrenowe, bóle głowy, to się może pojawić zatoki. Zwróćcie na to w tym tygodniu uwagę. Rada od kart Król Pentakli. Skupcie się na stabilizacji finansowej, na zarabianiu, na pracy, ale też nie bierzcie sobie zbyt wielu obowiązków na głowę. Co prawda tutaj widzę, że bardzo mocno praca u Was rusza, bardzo mocno finanse mi się pokazują, jakoby szły w górę. Natomiast Wy też, kochani, pamiętajcie, żeby się nie przemęczać, bo u Was ten odpoczynek jest konieczny, a z braku czasu dla siebie na ten odpoczynek tu się pojawiają bóle migrenowe. Może Wam w tym tygodniu dokuczać naprawdę mocny ból głowy. Na to, kochani, naprawdę zwracamy uwagę. Staramy się po prostu nie stresować, nie przeciążać. Dziękuję Wam, drogie bliźnięta. Zapraszam wagi. Zodiakalne wagi, trygon powietrza. 21-27 września, zodiakalne wagi. Dobrze, moi drodzy, energia całego tygodnia Rycerz Pentakli, nowe możliwości, praca. Ktoś wychodzi z jakąś propozycją stabilizacji, tym bardziej, że na pozycji pracy Król Buław. Wy czujecie się pewnie, bezpiecznie w miejscu, w którym pracujecie, macie opiekę szefa, osoby takiej, która jest odpowiedzialna za Was. Jesteście bezpieczni finansowo, bardzo dobrze zarabiacie i w tym tygodniu możecie zostać docenieni. Jeżeli w pracy będą jakieś problemy, to tutaj uda Wam się je rozwiązać. Macie wsparcie osób, które są obok Was. Bardzo dobra atmosfera w pracy, dobry kontakt ze współpracownikami. Karta sądu mówi o oczyszczeniu atmosfery, o pogodzeniu się z kimś, o poluzowaniu w ogóle wszystkiego, tak? Wy w końcu zaczynacie dostrzegać to, co jest najważniejsze. I też na pozycji uczuć, patrząc na dziewiątkę pentakli, tu jest stabilizacja, tu jest ruszenie do przodu, nowe związki, nowe znajomości, pogodzenie się z kimś i na nowo rozpoczęcie jakiejś relacji. Może tu być powrót do jakiegoś byłego partnera, partnerki i w tym tygodniu jakieś takie pogodzenie, tak? Renesans takiej relacji. Co Was może zasmucić? Szóstka mieczy. Jakiś wyjazd może nie dojść do skutku. Coś może zostać przyblokowane, odwołane, na to zwróćcie uwagę, odwołane loty, odwołane podróże, tak? Coś nie dojdzie do skutku w tym tygodniu. Karta siły mówi o tym, żeby się nie poddawać, żeby działać, macie w sobie siłę, moc, jesteście kreatywni, działajcie, kochani. Tu jest też mowa o dużej energii seksualnej, o potencjale seksualnym. Ktoś może bardzo mocno na Was wpływać, może macie jakiegoś zodiakalnego lwa w otoczeniu. Ktoś Was będzie wspierał, dopingował, ale też tutaj może być jakiś romans. Jeżeli chodzi o zdrowie, As Pentakli często mówi o sytuacji, w której Wy możecie odczuwać bóle, kochani, bardzo mocne bóle migrenowe, bardzo mocne bóle, jeśli chodzi o część szyjną, tak?
Tutaj może dać się we znaki kręgosłup, kolana, kości, stawy, na to zwracamy uwagę. Natomiast ósemka buław radzi, żeby ruszać do działania. Nawet jeżeli pojawiają się jakiekolwiek problemy po drodze, jakiekolwiek przeszkody, to mimo wszystko macie tą siłę. Ta siła w Was drzemie i Wy jesteście w stanie wszystko zrobić. Tu jest też duży kontakt telefoniczny, internetowy przez portale społecznościowe. Mogą być też randki dla co po niektórych. I tutaj takie no, kontaktowanie się tylko i wyłącznie online. Natomiast to będzie fajna zabawa, Wy będziecie zadowoleni i myślę, że single mają szansę kogoś poznać w tym tygodniu. Dziękuję Wam, kochane wagi. Zapraszam do czytań prywatnych i na koniec zapraszam wodniki. 21-27 września, zodiakalne wodniki. Moi drodzy, no, karta siły. Tutaj ewidentnie macie w sobie moc. Macie moc sprawczą, moc twórczą. Możecie dużo zdziałać, macie w sobie dużą determinację. Także, kochani, działamy, nie zatrzymujemy się pomimo przeszkód z zewnątrz. Wy dajecie sobie radę ze wszystkim. Przychodzą pieniążki, przychodzą biznesy, możecie coś otwierać, możecie tutaj wchodzić w jakieś nowe, interesujące projekty. Natomiast też trochę zwróciłabym uwagę na to, z kim te interesy zawieracie, umowy, bo jest ósemka mieczy. Ona też mówi o takiej bezsilności, ale też o tym, żeby ktoś tutaj nie próbował was w coś wrobić, więc na to zwracamy uwagę. Natomiast to jest na poziomie głowy. Wy po prostu możecie czasami mieć takie chwile zwątpienia, czy to jest na pewno dobre dla was, tak? I po prostu tu w pracy może was ogarniać taki dylemat, czy wchodzić w coś, czy nie wchodzić. Natomiast Rycerz Pentakli mówi o tym, że to będą dobre projekty, więc warto. Co was może zasmucić? Brak kontaktu z kimś z przeszłości, brak pogodzenia. Może liczyliście na to, że odnowi się jakaś relacja, no w tym tygodniu niestety nie. Tu jest czwórka kielichów, która mówi o braku zaangażowania, braku uczuć. Ktoś za kimś tęskni, ktoś tutaj cierpi, ktoś nie przepracował jakiejś relacji jeszcze. Natomiast na pozycji uczuć Król Pentakli. Dla części z Was, którzy faktycznie za kimś tęsknicie z przeszłości, tu karta radzi, żeby skupić się na finansach, na pracy i przede wszystkim nie rozdrabniać się na drobne, tak? Nie myśleć o tym, co było, bo to już jest w przeszłości. Jeżeli chcecie się z kimś pogodzić, no to spróbujcie w jakiś sposób to wszystko załatwić, natomiast no, w tym tygodniu tego jeszcze przebaczenia nie ma. Dla osób w związkach to jest stabilizacja, to jest budowanie wspólnej przyszłości, kupno mieszkania, domu, remont, także bardzo ładnie. Jeśli chodzi o zdrówko, księżniczka buław, kochani, migreny, zatoki, na to zwracamy uwagę, tak? Górne drogi oddechowe. Cesarzowa na pozycji rady mówi o tym, że przede wszystkim skupcie się na sobie, na swojej stabilizacji finansowej, uczuciowej. Część z Was może tutaj myśleć też o ciąży, może dowiedzieć się o ciąży.
Natomiast cesarzowa często wskazuje matkę, żonę, dobrą kobietę, która wie, czego chce, potrafi o siebie zadbać, potrafi zadbać o swoich najbliższych i jest to osoba, na której można zawsze polegać. Kochani, życzę Wam wspaniałego tygodnia, cudownych energii. Niech się dzieje, działajcie, ruszajcie do przodu. Jak tylko macie jakiekolwiek dylematy, problemy, piszcie. Adres e-mail znajdziecie pod filmem. Czekam na Wasze wiadomości. Pozdrawiam serdecznie.